Hej, cześć, witajcie. Moi kochani, postanowiłem tej samej nocy, ponieważ cierpię na bezsenność, poruszyć jeszcze jeden temat w vlogach. Oczywiście ten vlog dostaniecie parę dni później. Nie wiem, czy nie w piątek, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, żeby był jakiś odstęp w tych vlogach, <clears throat> bo ja wiadomo, że nie kręcę codziennie, bo też nie ma o czym gadać, ale tutaj temat mojego następnego vloga wielotematycznego to wyposażenie samochodu na przerzutach. Napisałem przerzutach, ponieważ jak oglądają nas europejscy kierowcy, nie wiedzą, co znaczy tramping. Tramping to są brytyjskie przerzuty. O, tak w Anglii nazywają przerzuty. Tramping. Ktoś jest tramperem, czyli śpi w kabinie, nie wraca do domu, pracuje od poniedziałku do soboty, od poniedziałku do piątku. Słuchajcie, moi kochani, będzie to bardzo krótki, pełen moich wspomnień o trampingu w Europie. Może nie pełen, bo nie ma sensu wspominać, ale po prostu temat, który... Czekajcie, mogę położyć telefon, czy nie? Nie, raczej nie chciałbym, żeby to spadło. Po prostu tak. Nie, będę trzymał. <clears throat> A więc, moi kochani, <clears throat> lepiej będzie mi pokazywać. Nie będzie pełny wspomnień, będzie tylko taka mała refleksja, jak to było kiedyś, jak to jest dzisiaj, jak to jest w samochodach europejskich, jak to jest, jaka jest różnica, jak to jest też tu w Wielkiej Brytanii. Ponieważ powiem, jak to powinno wyglądać według mnie, jakie to powinno być ludzkie według mnie, żeby to miało po prostu, moi kochani, ręce i nogi. Mianowicie <clears throat> takie małe wspomnienie na samym początku, bo od tego trzeba zacząć. Nie patrzcie, ta pościel nie moja. Właściwie tak ją tam wrzuciłem do tyłu, że o mało mi na łeb dzisiaj nie spadła. No nieważne. Moi kochani, a więc tak. Jeżeli ktoś mnie ogląda od dawna, <clears throat> może tam parę lat, to wie, że woziłem zawsze z sobą butlę z gazem. Butla z gazem w samochodzie ciężarowym jest cholernie niebezpieczna. Cholernie niebezpieczna. Zwłaszcza, że niektórzy z nas, w tym nie ma się co chwalić i ja kiedyś, nie wymieniają butli z gazem, tylko jadą na jakąś stację LPG, która ma już te ładne przejścióweczki, które montuje do butli i napełnia gaz. Oczywiście robią to bezprawnie, no ale jednak napełniają. Gaz LPG się też pali trochę gorzej jak propan butan, no ale jednak się pali i idzie go taniej kupić. No bo tak, no bo taniej, ile tam wejdzie? 5-7 litrów? Już nawet nie pamiętam. W każdym razie jest to niebezpieczne. A tyle niebezpieczne, że nasi kochający nas edukować sąsiedzi nawet zakazywali, nie wiem, czy zakazują dalej, wożenia butli z gazem w samochodzie w środku, ponieważ dochodziło do zaczadzeń, eksplozji, takie tam pierdoły. Znaczy nie pierdoły, ważne rzeczy, bo to od tego można zginąć. Więc Więc wiadoma sprawa, że te palniki się na to, dlatego uszczelki, wszystko tamtego, jak to się zakładało, każdy o tym wie. Ja tego tu nie mam, żeby wam pokazać, jeżeli oglądają mnie jacyś młodzi, którzy dopiero zaczynają jeździć. W każdym razie trzeba wiedzieć, że butle z gazem są cholernie niebezpieczne i nie są dobrym pomysłem. Powiem tak, ale oczywiście też używałem, bo innego wyjścia nie było i do dzisiejszego dnia tego wyjścia nie ma. Nawet jeżeli istnieją takie technologie jak dzisiaj, to dalej jednak samochody do trampingu czy samochody na przerzutach są w wersji najbardziej ubogiej, jaka tylko może być, żeby czasami się już nie wydać. Moi kochani, powiem wam tak. Teraz pokażę wam parę rzeczy i opowiem o paru rzeczach, które mam w tej firmie, co pracuję. Pracuję na trampingu w Wielkiej Brytanii tylko tutaj, w tej firmie, a to dlatego, że mam właśnie te udogodnienia, które mam. Do tej roboty tutaj jeżdżę 300 mil co tydzień albo co 2 tygodnie, albo co 3 czasami, bo uważam, że jest to najlepsza robota, jaką mogłem tu znaleźć w Wielkiej Brytanii na dzień dzisiejszy, a byłem w paru, robiłem parę trampingów, robiłem parę przerzutów, już to tutaj praktycznie od lat, odkąd poznałem moją Małgorzatę, to już nie jeżdżę na trampingu, czasami jeżdżę tak jak teraz, ale większość rzeczy robię nocki, jakieś tam dzienne roboty, klas 2, czyli kategoria C i takie sprawy, ale jak już tramping, to ja się zrobiłem cholernie leniwy i cholernie wymagający, moi kochani. Cholernie wymagający. A więc tak, moi kochani, pokażę wam teraz coś, co w europejskiej ciężarówce, znaczy też jesteśmy w Europie, ale oni tutaj się tam dzielą na Wielką Brytanię i Europę, tak jest. Wymyślili sobie wyspiarze, niech mają, że nie są w Europie, niech mają. Moi kochani, jesteśmy w samochodzie Scania i w tej oto Scanii, w której ja jestem, zamontowane są trzy rzeczy, o której teraz powiem. I te trzy rzeczy to jest zupełnie, moim zdaniem, powinna być podstawa egzystencji każdego kierowcy zawodowego na przerzutach czy na trampingu. W każdym aucie powinno być coś takiego. Bez tego wyposażenia nikt się nie powinien godzić na tramping. Ja się już nie godzę na dzień dzisiejszy, bo nie. Po prostu nie. O czym mówię? Moi kochani, obracam się w ten sposób sztywno, żeby pokazać Wam pierwszą rzecz, pierwsze udogodnienie dla trampera, czyli dla mnie. Oto, moi kochani, mikrofalówka. Koszt takiej mikrofalówki nowej to jest około 2200 zł. Możecie powiedzieć swojemu szefowi, on to wrzuci w koszty. 2200 zł. Jest to mikrofalówka, która ma pojemność 20 litrów. Ale nawet czysta, bo jeszcze nie korzystałem. Prąd 24. Przetworniczka znajduje się u góry, jest podłączona kabelkami. Tutaj idą kabelki z tej strony do głównym do akumulatora. Włącza się ją w ten sposób tutaj, bach, do góry. Za chwilę po tej stronie tutaj rozświetli się, że jest włączona.
O! I można sobie spokojnie przyrządzić jakiś posiłek. Oczywiście nie ma tu mowy o gotowaniu, tylko o podgrzewaniu. Podgrzewaniu, no wiecie, tam minuta powiedzmy i mikrofala sobie po prostu chodzi. Ma ona szereg zabezpieczeń. Jeżeli ktoś powiedział, nie popieści się, nie. Ma zabezpieczenie, które chroni nas przed prądem, którą ta mikrofalówka po prostu wytwarza, przed napięciem, które potrzebuje i ta olbrzymia, masakrycznie dużych rozmiarów przetwornica generuje taki prąd, żeby tą mikrofalówkę po prostu obsłużyć. Bez tej mikrofalówki na dzień dzisiejszy nie wsiadam samochodu ciężarowego. Mało tego, jak ktoś przyjdzie tutaj raz pracować, to już nie chce iść gdzie indziej pracować. Jak zobaczy, jakie jest wyposażenie tego samochodu, a jakie jest wyposażenie samochodów w 70 paru procentach Wielkiej Brytanii, bo też tego nie ma w Wielkiej Brytanii w samochodach ciężarowych, nawet w Imperium Brytyjskim. Następna sprawa, z której ja nie korzystam, bo nie piję kawy, mianowicie, moi kochani, ekspres do kawy. Ekspres do kawy również po 24. Po podłączeniu to włącza się go trochę inaczej, po prostu cyk na dół przetwornicę, bo do góry to jest mikrofalówka, a na dół to jest włączenie tego ekspresu do kawy. Ja akurat kawy nie pijam, ale jeżeli ktoś pija, takie coś powinno być podstawą w samochodzie ciężarowym dla trampera już z podstawką, z wyposażeniem. Tak, z podstawką. To jest tutaj z podstawką już montowane. Moi kochani, tego akurat teraz co powiem nie ma w moim samochodzie, ale też są, jeżeli macie, jeżeli chcecie, macie Scanię albo coś, są też, moi kochani, ekspresy, znaczy te czajniki elektryczne, również z podstawkami do montowania w kabinie. Są podgrzewacze posiłków, również z uchwytami, też po 24 i też sobie coś takiego można kupić. No i oczywiście coś, moi kochani, bez czego ja sobie nie wyobrażam egzystencji na przerzutach, a takie rzeczy miały miejsce w mojej przeszłości skromnej, w mojej osobie. Mianowicie lodówka. Moi kochani, ja wam lodówkę, no dobra, pokażę moją lodówkę, tylko nie chcę mi się kamery przykładać. Moja lodóweczka. Moi kochani, z tej strony mam lodówkę, chłodzenie, różne tam rzeczy po prostu są, o, tam się temperatura zmienia. No i moi kochani, tutaj zamrażarka. Normalnie lód na tej wodzie jest. Moi kochani, podstawy. To są, teraz to wam pokazałem, to powinny być zupełnie podstawy dla trampera. Oczywiście, czy na przerzutach, a już na przerzutach to w ogóle. Jak jeździcie To aż niewyobrażalnie. Tymczasem u nas przyjęło się tak, i to też trzeba powiedzieć głośno, że za wszystko odpowiadacie wy. Szef dba tylko o to, żeby się leasing spłacał. No, to wszystko, co ja wymieniłem, to jest koszt około 3000 zł. Dodatkowo do samochodu. W rozbiciu na, nie wiem, 5 lat leasingu, to by były raczej grosze. I jest to naprawdę pomocne i pozwala poczuć się bardziej człowiekiem, a nie psem, który mieszka w budzie i leje na koło. Więc ja na dzień dzisiejszy muszę wam powiedzieć, bez tych rzeczy, które wam pokazałem, nie wsiadam w ogóle do samochodu ciężarowego i nie myślę o trampingu. Dzienne wyjazdy tam, powiedzmy tam, to tak. Nocne shifty, tak. Ale tramping bez mikrofalówki, bez tego nie wyobrażam sobie. Oczywiście zaraz powiecie, że najlepiej się na gazie odgrzewa. Oczywiście. No pewnie. Ja sam to robiłem wiele razy. Moje filmy możecie zobaczyć, jak gotowałem. I ja nie mam nic przeciwko gotowaniu na gazie. Chciałem tylko wspomnieć, że gotowanie na gazie, posiadanie butli gazowej w samochodzie jest cholernie niebezpieczne. Taka jest po prostu prawda, jest niebezpieczne. Gaz nie pachnie jako tako, jak się, oczywiście powoniacie, ale jak śpicie, jak gaz się ulatnia. Moja Małgorzata ze swoją córką mało już nie zginęła z powodu gazu. Praktycznie, no właśnie, gaz jest bezwonny w zasadzie. W zasadzie jest bezwonny i naprawdę potrafi zabić. Bardzo blisko była śmierci właśnie moja Małgorzata i jej córka. Bardzo blisko była śmierci. To był gaz instalacji gazowej, która odgrzewała mieszkanie. No, przytomność straciła jej córka. Ona cudem wygrzebała się z domu. Zapukała do sąsiadki, padła praktycznie w jej ramiona. Także jak niebezpieczny jest gaz, to słuchajcie, moi kochani, zapytajcie kogokolwiek, ktoś na tym lepiej zna niż ja. Teraz tak, to z tyłu co widzicie, czujnik dymu. To was od gazu nie uchroni, to jest czujnik dymu. Musiałoby się już gaz zacząć palić, a jak się gaz zacznie palić, to jest was pochodnia żywa i nic więcej. Praktycznie znajdują zwłoki zagazowane, bo to innego po prostu wyjścia nie ma. Gaz jest, o ile mi dobrze wiadomo, cięższy od powietrza, o ile teraz się nie pomyliłem, ale osadza się na dole i musiałby się wypełnić naprawdę dużo, bo powinno być tego gazu, żeby doszło do zasadzenia, albo, no wiecie, jak jest ogień, jak spadnie, to może to iskra może ten gaz ruszy do wybuchu.
Uważam jednak, że tak, że akurat metan, etan, propan, propan, butan jest cięższy od powietrza. Więc myślę, że akurat on będzie się osadzał na dole. Jeżeli macie w schowku butlę z gazem, to podejrzewam, że ona będzie, no raczej schowek nie jest na tyle szczelny, żeby on się wypełniał. No nie wiem, ciężko powiedzieć, słuchajcie. Wiem, akurat to się ze szwabami zgadzam, że trzymanie butli z gazem w środku w kabinie jest bardzo niebezpieczne. To wam mogę powiedzieć od razu. Jeżeli gaz jest lżejszy od powietrza i po prostu się wszędzie ulatnia, wszędzie, a nie spływa i wypełnia pomieszczenie, no to się pomyliłem. Ale to już jest 12 w nocy i nie każcie mi o tym myśleć. Więc moi kochani, mikrofalówka, ekspres do kawy i lodówka. Wydaje mi się, że te trzy rzeczy to powinna być zupełna podstawa na dzień dzisiejszy. Oczywiście zaraz powiecie, że są turystyczne lodówki, ale to wszystko na wasz koszt, prawda? Wszystko na wasz koszt. To powinno już być na wyposażeniu każdego samochodu, co jest przeznaczone do trampingu. Każdego. To jest szacunek dla kierowcy, dla jego czasu, dla jego zawodu, dla jego pasji. Jeżeli tego nie ma, to praktycznie co? No, wiocha. Jak auto nie ma nawet lodówki, to jest wiocha. Ja już rozumiem, żeby nie miało mikrofali. No i ekspresu do kawy, ja rozumiem, ale lodówkę powinno mieć. Tym bardziej, że macie tylko chłodziarki, wy nie macie lodówki, wy nie możecie czegoś zamrozić. Wy nie możecie wziąć sobie na przykład, nie wiem, bigosu od swojej, chciałem powiedzieć starej, od swojej żoneczki, czy czegoś, co może zamrozić i potem sobie rozmrozić. Nie możecie, bo wy macie tylko chłodziarkę. No chyba że macie zamrażarkę, to pokażcie zdjęcie. Ale macie chłodziarkę, która jest po 24 albo po 12 podłączana. Też taką mam. Miałem. No wiecie, to jest różnica. To jest różnica. Tu nie ma takiego komfortu. Tutaj ja mam wszystko zmrożone normalnie na lodzik. Normalnie lodowisko. Tam normalnie jest tak, normalnie aż wiecie. Co jeszcze chciałem wam pokazać, moi kochani? No tylko to tylko to. Łóżko. Powiem wam tak. Pamiętacie, w tym moim ostatnim vlogu pokazywałem wam opony takie poszarpane, takie druty. Rdzeń, że można było rękę wsadzić. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Leżanka w tym dafie była podpierana jednym dużym kijem. Ja, chłop prawie 100-kilowy wtedy, no może wtedy nie, wtedy 80 parę kilo, miał mnie utrzymać na leżance jeden postawiony w pionie kij. Nie pojechałem w ogóle tym samochodem, bo to było takie śmieszne, że aż tragiczne. A teraz, moi kochani, ten króciutki, króciutki, króciutki temat.
Jak powinien być wyposażony samochód na tramping? Według mnie, oczywiście według mnie, bo to każdy ma swoje inne tego. Ktoś powie, że wymyślasz mikrofala albo coś. Ja tym tutaj, co wam pokazałem dzisiaj, chciałem wam pokazać, że to jest możliwe. Że za sumę, którą wasz szef jest w stanie wybulić, możecie poczuć się jak w domu. Możecie poczuć się naprawdę komfortowo. Oczywiście nie usmażycie w mikrofali kiełbaski na oleju czy coś. Od tego jest butla z gazem, oczywiście. Ale powtarzam jeszcze raz. Na dzień dzisiejszy są posiłki, co możecie w mikrofali zrobić i super smakują. Bezpiecznie się używa. Nie ma to żadnego problemu. Oczywiście zajmuje schowek. Ktoś powie, potrzebuję schowek, co ty No dobra, potrzebujesz schowek. Tam masz mikrofalówkę jednak. I to jest to, czego naprawdę potrzebujesz. Robić dobre, fajne jedzenie. A na dzień dzisiejszy jest tyle fajnych rzeczy, które można kupić z chłodziarki w każdym sklepie, że można je fajnie odgrzać w mikrofalówce, że idzie żyć. Idzie żyć nawet w trasie. Bez żadnego szukania gazu, bez żadnego kombinowania z napełnieniem butli LPG i takimi rzeczami. To wszystko. Trzymajcie się. Komentarze pod spodem, mile widziane. Podrzućcie temat, o którym chcielibyście, żebym mówił. Trzymajcie się. Dobranoc. Hej.